Pozbądź się kopciucha. Tanie ogrzewanie po modernizacji kotłowni.
Mamy wymierne, konkretne oszczędności.
Generalnie im płynniej grzejemy niską temperaturą, tym mniejsze będzie zużycie.
Cała reszta mieszkania w ogóle się nie grzeje, jeżeli nie ma takiej konieczności.
Połączenie wszystkich układów w jeden inteligentny układ naprawdę zaskoczyło klienta.
Pozmieniałem ustawienia i wówczas rzeczywiście pompa potrafi po prostu zwariować.
Zużycie takiego węzła jest wyższe niż zużycie lodówki.
Człowiek jest istotą omylną i może o czymś zapomnieć, a urządzenie o tym nie zapomni.
W dzisiejszym filmie właściciele domów i eksperci podzielą się swoją wiedzą i doświadczeniami na temat oszczędzania ciepła. Zapytałem ich o to, jak dobrać źródło ciepła, jak oszczędzać energię, jak zarządzać temperaturą i jak dziś sprawdza się automatyka. Zapraszam. Typowa modernizacja. Typowa oszczędność.
Nasz dom wybudowaliśmy w dwa tysiące ósmym roku. Powierzchni ogrzewanej jest tutaj około dwustu metrów kwadratowych. Na samym początku ogrzewaliśmy to piecem węglowym. Rocznie zużywaliśmy około pięciu do pięciu i pół ton węgla. Po pięciu latach mieszkania w tym domu zaczęliśmy myśleć nad pompą ciepła powietrze-woda. W dwa tysiące dziewiętnastym roku uruchomiłem własną elektrownię, około dziewięć przecinek dziewięć kilowatopik mocy. Realny uzysk między osiem a osiem i pół tysiąca kilowatogodzin. Taka produkcja zapewnia mi sto procent pokrycia pompy ciepła plus około trzydziestu do pięćdziesięciu procent zapotrzebowania pozostałego w domu. No ale jest jeszcze ten komfort też termiczny. Można ustawić sobie na programatorze różne tryby dopasowane do życia domowników i na przykład kiedy idziemy do pracy, może się nam o pół stopnia obniżyć temperatura w domu i powiedzmy w krótkim czasie przed przybyciem domowników może się podnieść. Podobnie w nocy. Nie tracimy na komforcie termicznym, mamy wymierne, konkretne oszczędności. To są środki, które możemy przeznaczyć po prostu nawet na wakacje.
Sensowna modernizacja kotłowni, początek oszczędności.
Jeżeli zastanawiamy się nad wymianą ogrzewania, powinniśmy spojrzeć całościowo i zastanowić się, czy problemem jest z jednej strony źródło ciepła, na przykład nieekologiczne typu węgiel, ale również nasz budynek potrzebuje zbyt dużo energii. Dobierając nowe źródło, musimy spojrzeć na moc maksymalną, którą potrzebujemy, w zależności od strefy grzewczej. Tutaj u nas w Mazowieckim jest minus dwadzieścia stopni. To jest taka baza, która nam pozwala podjąć racjonalne decyzje w kontekście wymiany źródła ciepła. Czy to właśnie ma być pelet, czy to ma być pompa ciepła, czy to ma być kocioł gazowy, a być może nawet wystarczy podstawowe ogrzewanie elektryczne, ponieważ zapotrzebowanie będzie tak niskie, a mamy na tyle dużą instalację fotowoltaiczną albo taką planujemy, że wszystko nam się zbilansuje.
Najczęściej w tych starych budynkach będziemy mieli głównie grzejniki, co absolutnie nie skreśla pompy ciepła jako potencjalnego źródła. Musimy sprawdzić, jakiej mocy musi być to urządzenie, ale też ile stopni spowoduje, żeby ogrzać ten budynek. Jeżeli to jest pompa ciepła, około pięćdziesięciu pięciu stopni. Jeżeli grzejniki są za małe po prostu i dopiero ogrzeją pomieszczenie, odpowiednią moc mają przy sześćdziesięciu czy sześćdziesięciu pięciu stopniach, na pewno musimy się wtedy decydować na wymianę tych grzejników. Jeżeli wymieniamy na wysokotemperaturowy pelet, nie musimy się koniecznie trzymać temperatury pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu stopni. Najbardziej efektywnym, również w mojej opinii komfortowym, jest ogrzewanie poprzez sterowanie pogodowe. Urządzenie patrzy na temperaturę zewnętrzną i na podstawie swojego algorytmu, tak zwanej krzywej grzewczej, puszcza odpowiednią temperaturę.
Kotłownia, która wie, kiedy grzeje słońce.
Właściciel tego domu chciał zmodernizować kotłownię, ponieważ podstawowym problemem było to, jak ustawić temperaturę na górnej i dolnej kondygnacji. Więc w pierwszej kolejności musieliśmy rozdzielić układ na dwie kondygnacje, na dwie strefy grzewcze. Kocioł, który tutaj był, był starym atmosferycznym kotłem, więc w drugiej kolejności wymieniliśmy kocioł. Ale w trakcie tego padł pomysł na to, żeby zamontować jeszcze solary do ciepłej wody użytkowej. I w tej instalacji był jeszcze kominek z płaszczem wodnym, który też musieliśmy tutaj wykorzystać. Udało nam się zbudować inteligentną kotłownię. Kotłownia, która sama nam rozdziela energię tam, gdzie jest najbardziej potrzebna, gdzie najbardziej opłacalna. Czy energię zgromadzimy z solarów, czy z kominka, czy z kotła gazowego, jest rozdzielona tam, gdzie jest najbardziej potrzebna. Solary i kominek ładują nam bufor ciepłej wody użytkowej, magazyn energii. Energia ta jest rozdzielana na potrzeby wody użytkowej w pierwszej kolejności. Mamy tutaj zbiornik, ale nie podłączone są do niego solary, lecz bufor. Czyli energia zgromadzona w buforze jest przekierowana do grzania wody użytkowej, a druga część bufora jest przekierowywana do wspomagania centralnego ogrzewania, dając nam spore oszczędności. Dodatkowymi funkcjami, które zapewnia nam automatyka, jest to, że mając solary, kocioł wie, że jest promieniowanie słoneczne. Dzięki temu w zasobniku kocioł utrzymuje o kilka stopni niższą temperaturę, żebyśmy mogli więcej zgromadzić energii słonecznej i zaoszczędzić przy tym gaz. Połączenie wszystkich układów w jeden inteligentny układ naprawdę zaskoczyło klienta. Nie wiedział, że można uzyskać tak duże oszczędności na samej automatyce, która dba o wszystko w tej kotłowni.
Właściwa temperatura w każdym pokoju.
Naszym głównym problemem był stary piec gazowy. No nie był bezpieczny i, i dlatego też zdecydowaliśmy się na wymianę na nowoczesny, kondensacyjny z zamkniętą komorą spalania. Proporcjonalnie do, do tego starego pieca to jest jedna trzecia mniej zużycia gazu. Mogliśmy zaoszczędzić na samym sterowaniu pieca, zostawiając jak gdyby stary sterownik od ogrzewania, tylko że to by nie rozwiązało naszego problemu, ponieważ mieszkanie jest usytuowane z dwóch stron i jedna strona mieszkania była dużo zimniejsza i w momencie, kiedy grzaliśmy, żeby uzyskać temperaturę chłodniejszej części mieszkania, żeby mieć odpowiednią, no to w drugiej części mieszkania musieliśmy przykręcać grzejniki, bo po prostu było za gorąco. Wybór padł na sterowanie takie niezależne dla każdego pokoju, żeby po prostu poprawić jeszcze też ten komfort.
System ten działa na zasadzie takiej, że w każdym pomieszczeniu montujemy bezprzewodowy termostat. Przy kotle zamontowany jest termostat nadrzędny. Żądanie grzania z któregokolwiek termostatu z pokoju załącza nam kocioł w trybie pracy na centralne ogrzewanie. Z poziomu smartfona mamy możliwość zmian temperatur dla dowolnych dni i przedziałów czasowych. Dobierając urządzenie grzewcze, skupiliśmy się na tym, żeby kocioł miał niską moc startową, gdyż sterowniki, które założyliśmy, uruchamiają pojedyncze grzejniki. Dlatego dobraliśmy urządzenie, które zaczyna swoją pracę od dwóch i pół kilowata na potrzeby centralnego, co przełożyło się na dużą oszczędność w eksploatacji.
Masz pompę ciepła? Najczęstsze pytania.
Pompa ciepła i jej trwałość tak naprawdę zależy od ilości cykli włącz-wyłącz sprężarki. Lepiej jest, jeżeli pracuje przez dłuższy okres czasu, niż będzie się załączała na przykład w ciągu doby po kilka czy kilkanaście razy. Sporo ludzi boi się tego, że grzałka elektryczna będzie się włączała i nagle nie wiadomo, jak duże rachunki będą. Naprawdę nie ma się co tego bać, ponieważ sezon grzewczy charakteryzuje się temperaturą taką średnią na poziomie plus pięć do plus siedmiu stopni w zależności od roku. Ta grzałka nawet jeżeli się włączy na kilka godzin, w sytuacji kiedy tutaj złapie mróz na przykład na minus piętnaście czy, czy troszeczkę nawet więcej, no to nie będzie naprawdę nic strasznego. Są też klienci tacy, którzy na przykład mówią, że ok, no to jeżeli mi wychodzi pompa załóżmy tam ośmiokilowatowa, no to ja bym chciał na zapas dziewięć czy dziesięć. No to też jest błąd, ponieważ rzeczywiście no jest ryzyko, że ta pompa będzie się po prostu częściej załączała. Można sobie zmieniać krzywą grzewczą albo na sterowniku pompy, albo niektórzy producenci udostępniają oczywiście też y, zmianę nastaw na przykład y, poprzez aplikację na smartfonie. Natomiast założenie jest też takie, żeby jednak klient za często nie zmieniał sobie tych ustawień, bo z tego co mówią producenci, najwięcej niestety usterek i różnego rodzaju błędów i jakaś załóżmy chwilowa przerwa w pracy pompy. No niestety wynika z tego, że klienci wchodzą w te ustawienia, często gęsto w tryby serwisowe, pozmieniają ustawienia i wówczas rzeczywiście pompa potrafi po prostu zwariować. Rynek polski został zalany, można już wręcz powiedzieć, różnymi produktami, głównie pochodzącymi z Chin, od pseudo, powiedzmy, producentów, bo rzeczywiście ciężko ich nazwać producentami w sytuacji, kiedy jedna fabryka na przykład w Chinach robi produkty dla trzydziestu takich firm i jedyne, czym Co odróżnia jakby te jednostki, to jest tylko i wyłącznie logo na obudowie. Dlatego bardzo ważne jest, żeby rzeczywiście korzystać z urządzeń dobrych firm, które faktycznie mają doświadczenie w produkcji tych pomp, a nie po prostu skusić się tylko na zasadzie takiej, że cena niska, parametr generalnie wygląda na papierze też ciekawie, a jeżeli przyjdzie co do czego, to rzeczywiście nagle się okazuje, że pompa, która powinna pracować przy temperaturze nawet minus dwudziestu pięciu, no przy minus piętnastu będzie miała problem. Po raz kolejny naprawdę rekomenduję tutaj wybór sprawdzonych producentów.
Podpowiedź. Mierz zużytą energię.
Jeżeli chcemy się przyjrzeć zużyciu energii przez poszczególne urządzenia w domu, a tutaj możemy spotkać się z wieloma niespodziankami, to możemy posłużyć się takimi prostymi licznikami energii elektrycznej, które te, w tej chwili dostępne są prawie wszędzie. Duża część z tych urządzeń komunikuje się poprzez sieć Wi-Fi z urządzeniami naszymi, z telefonami, z komputerami, pozwalając na takie analizy. I przykładowo z zaskoczeń, z którymi sam się spotkałem, to to, że monitorując zużycie energii takiego zestawu modemu, domowego routera i telewizora, tudzież tunera telewizji satelitarnej, ze zdziwieniem z-, zaobserwowałem, że zużycie takiego węzła jest wyższe niż zużycie lodówki, która jest postrzegana w domu jako jeden z głównych odbiorników energii.
Zdaniem eksperta.
Witam w szóstym odcinku naszej serii. Ten odcinek, jak Państwo widzicie, został poświęcony troszkę lżejszemu tematowi, ale wbrew pozorom bardzo ważnemu, mianowicie kwestią gospodarowania tym ciepłem, które wytworzyliśmy wcześniej w tych różnych urządzeniach, które pokazywaliśmy. Gospodarowanie ciepłem y, tak naprawdę składa się z dwóch elementów. Jeden element to jest czynnik ludzki, czyli jest to kwestia pewnych zachowań, pewnej kultury gospodarowania tym ciepłem. Kto z nas nie zna takich sytuacji, kiedy w przegrzanym pomieszczeniu siedzą ludzie, ogrzewanie działa, tymczasem się otwiera na oścież okno, prawda, żeby obniżyć temperaturę, a wystarczy tak naprawdę tą temperaturę w pomieszczeniu zredukować. Do tego służy technologia, którą pokazywaliśmy tutaj w tym odcinku i tą technologię można tak naprawdę dopasować do każdych warunków. Począwszy od najprostszej rzeczy, jakim jest głowica termostatyczna do grzejników, czujniki temperatury w pomieszczeniach, które pozwalają regulować tą temperaturę. Stopień wyżej znowu mamy elementy sterownicze, które pozwalają na sterowanie całą instalacją. Szczególnie jeżeli mówimy tu o instalacji hybrydowej, zgranie poszczególnych urządzeń tak, aby ten komfort cieplny w pomieszczeniach był jak najlepszy. Możemy sobie na odległość włączać, wyłączać kocioł, czy ustawiać temperaturę. Zresztą notabene sam korzystam z tego typu rozwiązania i jestem z tego, z niego bardzo zadowolony, ponieważ na kilka godzin przed przyjazdem mogę ustawić sobie odpowiednią temperaturę i wiem, że jak przyjadę na miejsce, to wchodzę do ciepłego mieszkania. Wszystkie urządzenia, jak widzimy, są bardzo proste w obsłudze, bo to wystarczy jeden, dwa przyciski żeby ustawić sobie odpowiednią temperaturę, włączyć, wyłączyć bądź ustawić sobie tryb. I naprawdę wybór tych sposobów czy sterowników, dzięki którym możemy to robić, jest bardzo szeroki i pozwala dopasować tą technologię zarówno pod kątem finansowym do każdej kieszeni, jak także pod kątem technologicznym do każdej instalacji. I tutaj instalatorzy zwracają uwagę na to, że często nie ma co oszczędzać naprawdę czasami niewielkiej różnicy w cenie, ponieważ to jest inwestycja, która się nam bardzo szybko zwróci i dzięki temu tak de facto będziemy mieli dużo niższe koszty ogrzewania, także y, pomoc dla nas. Po prostu człowiek jest istotą omylną i może o czymś zapomnieć, a urządzenie o tym nie zapomni i będzie za nas myślało, w jaki sposób gospodarować tym ciepłem w pomieszczeniach i w budynku.
Bank Ochrony Środowiska posiada ofertę finansowania, która uzupełnia programy pomocowe oferowane przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska. Oferowane rozwiązania przez Bank Ochrony Środowiska pozwalają na pełne sfinansowanie nakładów inwestycyjnych. Ważne jest również to, że nasze produkty mają długi okres finansowania, który wynosi sto dwadzieścia miesięcy. W Banku Ochrony Środowiska zatrudnieni są inżynierowie ekolodzy. Każdy klient myślący o przeprowadzeniu modernizacji w swoim budynku może uzyskać porady, jakie działania będą najbardziej efektywne w jego przypadku, zarówno pod względem ekologicznym, jak i ekonomicznym. Doradcy w Banku Ochrony Środowiska udzielają informacji na temat programów pomocowych aktualnie dostępnych dla danego rodzaju przedsięwzięcia. W celu optymalizacji działań inwestycyjnych ważne jest, żeby w miarę dokładnie zinwentaryzować stan aktualny budynku. Te działania związane są z wykonaniem oceny budynku w formie na przykład audytu energetycznego. Jeśli klient nie posiada dokumentacji dotyczącej stanu technicznego budynku, w oparciu o informacje na temat grubości izolacji, posiadanego źródła ciepła, inżynier ekolog lub doradca w Banku Ochrony Środowiska może podpowiedzieć lub znaleźć rozwiązania, które będą najbardziej optymalne i dla których będzie można znaleźć finansowanie w części bezzwrotne w formie dotacji z programów rządowych.
Pozbądź się kopciucha nie tylko z powodu smogu, ale również po to, żeby cieszyć się niskimi rachunkami i komfortem. Mam wrażenie, że to powinien być cel każdego, kto modernizuje swoją kotłownię. Czy udało mi się przekonać Was, że to możliwe?